W związku ze zbliżającymi się świętami Bożego Narodzenia mieszkańcy oraz pracownicy Domu Pomocy Społecznej w Ołdakach serdecznie zapraszają na krótkie przedstawienie. Mamy ogromną nadzieję wprowadzić Państwa w świąteczny nastrój oraz pragniemy przesłać najserdeczniejsze życzenia, aby święta były dla Was niezapomnianym czasem spędzonym bez pośpiechu, trosk oraz zmartwień. Serdecznie zapraszamy do oglądania.
Do naszych serc, do wszystkich serc uśpiony. Dziś zabrzmiał dzwon, już człowiek obudzony, bo nadszedł czas i dziecię się zrodziło. A razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo czci. Dla tej miłości maleńkiej, maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo czci. Dla tej miłości maleńkiej, porzućmy zło, przestańmy złem się bawić i czystą łzą spróbujmy serce zbawić. Już nadszedł czas, już dziecię się zrodziło, a razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość zbawi świat, maleńka miłość chroń bezlękiem, dziś ziemia drży i niebo drży. O tej miłości maleńkiej, maleńka miłość zbawi świat, maleńką miłość chroń bezlękiem, dziś ziemia drży i niebo drży. O tej miłości Maleńkiej.
Zawsze, ilekroć uśmiechasz się do swojego brata i wyciągasz do niego ręce, jest Boże Narodzenie.
Zawsze, kiedy milkniesz, by wysłuchać, jest Boże Narodzenie.
Zawsze, kiedy rezygnujesz z zasad, które jak żelazna obręcz uciskają ludzi w ich samotności, jest Boże Narodzenie.
Zawsze, kiedy dajesz odrobinę nadziei więźniom, tym, którzy są przytłoczeni ciężarem fizycznego, moralnego i duchowego ubóstwa, jest Boże Narodzenie.
Zawsze, kiedy rozpoznajesz w pokorze, jak bardzo znikome są Twoje możliwości i jak wielka jest Twoja słabość, jest Boże Narodzenie.
Zawsze, ilekroć pozwolisz, by Bóg pokochał innych przez ciebie, zawsze wtedy jest Boże Narodzenie.
Nędzy świata monarchowie, gdzie się dążycie? Powiedz tam się królowie, chcecie widzieć dziecię. Ona człowiek nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego tronu już się w świecie szerzy. Nędzy świata złość okrutna, dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść smutna, Herod spisek knuje. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem śpieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą. Przed Maryją stają stołem, niosą Panu dary. Przed Jezusem biją czołem, składają ofiary. Trzykroć szczęśliwi królowie, któż wam nie zazdrości? Cóż my damy, kto nam powie, pałając miłości? Tak jak każą nam kapłani, damy dar tronicy. Modły pracę niosą sami i za serca czysty. Co kadzidło, mirrę, złoto niesie Panu szczerze. Co Dajemy ci z ochotą, od nas w ofierze.
Kolendo Polska, zamknięta w najprostszych nutach i słowach, króluje w domach na święta, by ludzi wzruszyć od nowa.
Tak wiele teraz się dzieje i wokół tyle jest złego. Kolendo, daj nam nadzieję doczekać jutra lepszego.
Zawsze święta są prześliczne, dusze odradzają, struny czułe romantyczne w sercu poruszają.
Jak to dobrze, że są święta, które godzą wszystkich, kiedy ludzie i zwierzęta są nam drodzy bliscy. Winy sobie przebaczają, miłość ludzi łączy i łzy szczęścia napływają, wilgotnieją oczy.
I wzruszają, godzą, łączą, szopką, kolendami, pozostaną, gdy się skończą, cudownymi snami.
Bo kiedy miasto na święta się stroi, nie jeden z nas o przyszłość się boi, nie jeden z nas marzenia ucieka, wierząc, że spełnienie gdzieś czeka. A kto wie, czy za rogiem nie stają anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stają anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie. Nie jeden z nas czasem robi jakiś błąd, czasem się zdarza dwa razy pod rząd. Ufa tym, co nie warci ufania, kocha tych, co nie warci kochania.
A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie.
Jeśli zrobisz ten właściwy krok, zanim znów upłynie życia rok, to wszystko będzie tak jak trzeba, z udziałem lub bez udziału nieba.
A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie.
Dlaczego jest święto Bożego Narodzenia? Dlaczego wpatrujemy się w gwiazdę na niebie? Dlaczego śpiewamy kolędy? Dlatego, żeby się nauczyć miłości do Pana Jezusa. Dlatego, żeby podawać sobie ręce. Dlatego, żeby uśmiechać się do siebie. Dlatego, żeby sobie przebaczać.
A nadzieja znów zstąpi w nas, nieobecnych pojawią się cienie, uwierzymy w Raz. Jeszcze jedno Boże Narodzenie i choć przygas świąteczny dar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu. Daj nam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są, dobrze im jest, bo są z nami choć w innej postaci i przekonaj, że tak ma być, że po głosach tych wciąż żywo jeszcze, że odeszli po to, by żyć i tym razem będą żyć wiecznie. Przyjść na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. A nadzieja znów wstąpi w nas, nieobecnych pojawią się cienie, uwierzymy kolejny raz. Jeszcze jedno Boże Narodzenie i choć przygasł świąteczny dar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu, przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem I zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. Przyjść na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.